Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was serdecznie witam. Duchu Święty, stąp na nas i umocnij dzisiaj każdego z nas. Mamy dzisiaj święto świętego Łukasza Ewangelisty, tego, który napisał Ewangelię i dzieje apostolskie. I słyszymy dzisiaj słowa, które bardzo dobrze znamy, o powołaniu. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto was posyłam jak owce między wilki. I chciałbym na tym się dzisiaj zatrzymać. Potrzebujemy powołanych owiec. Powołanych owiec między wilki, tych, którzy pójdą jak owce między wilki. Bo dzisiaj bardzo często się zdarza, że ci, którzy są powołani, nie idą jak owce między wilki, ale idą jak wilki między wilki, albo co gorsza, jak wilki między owce. To są dzisiaj słowa, które słyszymy. Byłem u spowiedzi, ale to była już ostatnia moja spowiedź, więcej nie pójdę, tak byłem potraktowany. Załatwiałem pogrzeb, więcej już tam nie pójdę. Załatwiałem, był ślub, już więcej nie chcę mieć nic wspólnego z Kościołem. Po tym chrzcie i tak dalej. Znamy te słowa. Wiele jest na wyrost, ale to wszystko się gdzieś kumuluje. To są jakieś słowa, które ludzie wnoszą w sercu, jak chodzili na katechezę i w tym roku nie chcą pójść. Po tym, a już tak mało chodziło rok temu, a teraz już nie. Wszystko jest bardzo złożone i skomplikowane, ale często jest tak, że był ten moment, były te sytuacje, że jestem wilk dla wilka. Że w momencie, kiedy mam być inny dla świata, światłem dla świata, inny w świecie, staję się taki jak świat dla świata. Niczym się nie wyróżniam, jestem wilkiem wobec wilków, a nie owcą między wilkami. Tak jak Jezus powołuje. Potrzebujemy dzisiaj modlić się o jakość powołań. Nie tyle o nowe, o jakość powołań, o odrodzenie powołań, o to, żebyśmy mieli świętych ludzi dookoła siebie. Znasz świętych ludzi dookoła siebie? Obyśmy ich znali, obyśmy mieli takich ludzi. Na szczęście znam takie rodziny, które są święte. Znam osoby, które żyją samotnie i są święte. Znam takich ludzi, znam świętych kapłanów. I Bogu za to dziękuję. Znam święte siostry zakonne. Niestety znam też innych, ale chcę na świętych się skupić, na tych świętych rodzinach, świętych dzieciach, które znam, znam po imieniu, jestem z nimi w relacji. I Bogu dziękuję za to, że są tacy ludzie. Znasz takich ludzi, którzy są jak owce między wilkami? Znasz takich?
Dzisiaj podziękuj za nich Panu Bogu. Zapraszam Cię, postaw sobie przed oczy bardzo konkretnie te osoby. Podziękuj za świętych ludzi dookoła siebie i proś, żeby było ich więcej. Takich, którzy są jak owce, które idą między wilki. Prośmy o święte powołania. Na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serce będzie uśmiechnięte. Życzę Wam pięknego weekendu. Niech wszystko w nas będzie zawsze w Duchu Świętym. I poniżej jest teledysk Mocny w Duchu do modlitwy o Ducha Świętego. Potrzebujemy być ożywieni Duchem Świętym. I pamiętajmy, październik to różaniec. Do zobaczenia.